BMA 5 z dwulitrowym dieselkiem pod maską. Bardzo fajne, komfortowe daily, oszczędne, którym jak się okazuje nawet można się nieźle bujnąć. Wiecie no, kwestia kryteriów, kwestia tego, czego oczekujemy od samochodu, ale BMek 520d sprzedaje się chyba najwięcej. Wiecie, nie wiem jak to jest teraz aktualnie z generacją G60, ale jeśli mowa o G30, G31, to raczej tak było. Dziś chciałbym widzieć na liczniku, no nie wiem, 2,5, może i kurczę, trochę więcej. A jest to BMW 520d G31 Touring z 2017 roku z napędem na tył i po programie. W serii było tu 190 koni mechanicznych, ale aktualnie jest znacznie, znacznie ponad 200. To co? Parę G30, G31, generalnie piątek tej generacji pojawiło się na kanale, ale może tutaj zrobimy sobie taką szybciuteńką prezentację, co to jest za konfiguracja. No to co, wszedł lifcik, 2017 rok, no to w zasadzie pierwszy wypust, auto ma 210 tysięcy kilometrów i ma się naprawdę dobrze. G30 to naprawdę fajne i przyjemne, komfortowe samochody. M-pakiecik, pakiet czerni, także wiele elementów jest tutaj po prostu polakierowanych na czarno, w czarnym połysku. Felgi 19-calowe myślę, że pasują tutaj tak w sam raz. 245 na 40 oponka z przodu, z tyłu już 275 na 35, bardzo szeroka jak na dwulitrowego diesla, ale tak jest tutaj oryginalnie. Oryginalnie też mamy tutaj dwie prawdziwe końcówki układu wydechowego. Nie no i za to szacuneczek, szczególnie jak mamy tutaj mniejszy silnik. Relingi dachowe również są czarne. I mordeczka. Oj, tak sobie dzisiaj troszeczkę powspominam moją M550i. No wprawdzie tam nerki i te wszystkie elementy takie były satynowe. No tutaj grill mamy chromowany, ale tak wychodzi w oryginale taka BMA, nawet jak mamy pakiet czerni. No tam pakiet czerni. Shadowline. Panoramiczny dach, fajny bajer, ale troszeczkę waży. Ma się wspomnę wam podczas omówienia osiągów. Teraz zajrzymy do bagażnika. W BM-ie takiej można to zrobić na dwa sposoby. O, w ten sposób, proszę bardzo, roletka tutaj elektrycznie nam się odchyla. Znaczy tak podjeżdża do góry na dwóch szynach. Bagażnik jest dość duży, ma 570 litrów pojemności, ale otworzymy go sobie tradycyjnie. Elektrycznie klapa otwierana. No i proszę bardzo. Jest kawał kufra. Pamiętajmy, iż ta pojemność liczy się tutaj do roletki. Znaczy w sensie nie jak nam podjedzie do góry, tylko właśnie jak jest na dole. O, dotąd. Oczywiście tutaj jeszcze jest przestrzeń bagażowana, jakieś szpargały. Oraz tutaj, no zawsze coś. Oczywiście z lewej, czy też z prawej oświetlenie. Nawet mamy tutaj hak. Ja sobie go akurat wyciągnąłem, bo nie jest mi potrzebny. Wiecie, tak bez haka auto wygląda bardziej smooth z tyłu. Tylko zajrzymy do tyłu.
Roletki manualne, ale są. Tutaj jest miękko, tutaj miękko, bo skóra, miękko, bo skóra i tutaj jest też miękko. Jeśli chodzi o wnęki, no to tutaj już jest twardy plastik, ale ta ścianka od wewnętrznej strony jest wyściłana jakąś tkaninką. Dekorki też tutaj dość atrakcyjne, takie oczopląski. No a co? I miejsce dla pasażerów z tyłu. No panie drogi, fotele komfortowe, łamane. Tak po wzorze patrzę, iż skórka chyba tutaj jest prawdziwa nawet, nie jest fejkowa. Kurczę, już nie będę rozkodowywał winu tutaj, ale jeśli mamy tutaj taką lamóweczkę, no to prawdopodobnie to jest prawdziwe. I tak tutaj mieści się prawie dwumetrowy petrolhead. Za prawie dwumetrowym petrolheadem ten fotel wyregulowany jest pode mnie. Na ścisk wchodzą mi tutaj kolana, no ale jednak dotykają troszeczkę o fotel. Jako iż mamy tutaj duże okno dachowe, no to też musiałbym się ogolić na łyso, chociaż jest takie wcięcie tutaj jakby w podsufitce. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, tutaj mamy nawiewy, ale jako iż jest to BMW, no też jest tutaj ciepło-zimno ustawiane, taka jakby pół trzecia strefa. Podłokietnik, wiadomo, uchwyty na kubeczki, kieszonki z tyłu i kabina pasażerska w przedniej części, miejsce dla kapitana, kierownika tego bombowca. Proszę bardzo, zegary jakie niebieskie, wgrane z Alpiny. Ładnie, G30, G31, naprawdę klasa. Tradycyjnie to wszystko wygląda. Oczywiście jest też tutaj oświetlenie ambiente, czy to tutaj, czy to tutaj. Dobra, przejdziemy do przodu. To taka szybka prezentacyjka, bardziej tutaj będzie interesująca próba autostradowa. Ej, no bo popularna 520 w Touringu i 2.0 diesel po programie. Boczek z przodu również jest calutki, miękki. Sytuacja z kieszonką jest taka sama jak z tyłu. Dekor i foteliska komfortowe z pamięcią, podgrzewane. Tutaj boczki też są pompowane. Zwróćcie też uwagę, jaka tutaj jest poduszeczka na zagłówku, można to sobie regulować. G30 bardzo wygodny samochód. Wszystkie BMW piątki są wygodne, czy to F10, czy E60, czy G60. Fajny kompromis, bo siódema no to już taki bunkier naprawdę luksusowy, ale wiecie, piąteczka jest zawsze troszeczkę taka jakby sprytniejsza troszkę w prowadzeniu, coś takiego. Petrolhead z przodu, BM-eczka, także pozycja za kierownicą bez zastrzeżeń. Ole, te liczniki odpalimy. Proszę bardzo. Wiecie, auto po programie, także mamy tutaj prędkościomierz wyskalowany do 340 km na godzinę. Jest to oczywiście ekran LCD, ale mimo wszystko mamy tutaj takie jakby satynowe rameczki. Ładnie to wygląda, nowocześnie, ale również tradycyjnie. No i co tutaj jeszcze? Na przykład to jest komfort, Eco Pro tryb i tryb sport. Kierownica z bardzo grubym wieńcem, sporymi bicepsami, ale bez podcięcia. To szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest aluminium, ale fajnie, że tutaj nie ma jeszcze żadnych gładzików ani innych udziwnień. Deska rozdzielcza standardowa, miękka tutaj, miękka tutaj.
I tutaj na dole, gdzie jest schowek również. Generalnie materiały są tutaj bardzo, bardzo dobre. Tutaj również jest miękko. No tutaj jest troszeczkę mniej gąbeczki jakby, ale to jest obszyte. Tu jest taki większy element plastikowy i to jest black piano. Tutaj również mamy black piano, także czyszczenie, no wymagane. Warto mieć tutaj szmatkę we wnętrzu, by sobie czasami to przetrzeć. Multimedia, panel sterowania. No nic tutaj nie trzeba przecież tłumaczyć. To jest, kurczę, wszystko mega proste w obsłudze. Joysticzek, wiadomo, ręczny, elektryczny, autohold, tutaj jeszcze schoweczek. System multimedialny jeszcze z tego typu, takie oto kafelki. No u mnie była przejściówka, także już inne multimedia były, ale widzę, to można sobie tutaj zmieniać, też personalizować pod siebie. Ale sterowanie z tego poziomu myślę, że jest takie, no, takie wygodniejsze raczej. Na przykład, nie wiem, mój pojazd. Weźmy do głównego, profile jakieś, status pojazdu, a info dotyczące jazdy, komputer pokładowy, komputer podróży, ok. Dobra, normalne BMW-owskie multimedia, panie. Czarna podsufitka, BM pakiecik, bardzo atrakcyjne oświetlenie wnętrza. Gasimy, zajrzymy pod maskę, a tutaj wesoło sobie klekota jednostka b47, także dwulitrowy turbodieselek. Człowieku, Twin Power Turbo. Jest tu jedna turbina, ale twin scroll. Ale tutaj jest miejsce, no u mnie w piąteczce jak była V8, no to <laughs> jednak troszeczkę tutaj było ciaśniej. Ale w tym przypadku, tu jest normalnie przestrzeń, nie wiem, czy to widać. Jednostka w tym egzemplarzu skonfigurowana jest ZF8hp, ale z tego co widziałem, manualna skrzynia biegów jeszcze była tutaj dostępna. Napęd na tył. Generowała ona 190 koni mechanicznych oraz 400 Nm w serii i mimo wszystko nawet się ten samochód odpychał. Masa auta w tej konfiguracji to mniej więcej 1735 kg. Zużycie paliwa jak na takiego klunkra naprawdę skromne. Ja tutaj dzisiaj zrobiłem tym autem, ja wiem, ze 40, z 50 km. Średnie zużycie chyba 5,3 tutaj wyniosło. Teraz widzieliście 5,9, no bo auto było włączone, jak tutaj zdjęcia robiłem i tak dalej. Ale wiecie, no to też zależy od nogi. Ja sobie jechałem normalnie, przepisowo w miarę. Znaczy, oczywiście, że przepisowo, ale powiedzmy, ale było bez jakiegoś ekodrivingowego popylanka. Przyspieszenie do pierwszej setki, jakie tutaj deklaruje producent dla seryjnego samochodu, no to 7,8 sekundy. Prędkość maksymalna 225 km na godzinę i z tego co pamiętam, kiedyś testowałem 520d G31 i był tam kagańczyk. Tutaj kagańczyka nie ma, no jako iż był robiony Stage 1, no to panie drogi, nie zostawia się takich rzeczy. Po modyfikacji softu auto ma 231 koni mechanicznych oraz 506 Nm, także patrzcie, ponad 100 Newta więcej, no i 40 koni więcej. No musi to być odczuwalne. To co, raceboxik i 0-100 sobie sprawdźmy.
I próba autostradowa. Ciekawe, jakie będzie tutaj 100-200. Ja obstawiam, no nie wiem, z 25 sekund, coś takiego. Palimy maszynę. Oczywiście bez soundchecku, no bo czterocylindrowy dieselek. Dźwięk jest tutaj normalny, ale trzeba przyznać, tak zmierzyłem ten samochód do setki. No to się, kurczę, tuż idzie. Biegnie nawet, biegnie już. No sam nie wiem, jakie tutaj będzie 100-200, jaka będzie prędkość maksymalna. Kasujemy zużycie paliwa. Zużycie paliwa z 14 litrów będzie, mi się tak wydaje. Tryb sport, skrzynia na S. No i można jechać, no. Na razie 80 km na godzinę. Oj, i prędkość maksymalną chyba osiągniemy jadąc w przeciwną stronę. No tu 80 i do dechy. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy tutaj 100-200 już sobie sprawdzimy. Procedura startowa tutaj jest, ale taka, można powiedzieć, cicha, bo nic tutaj auto nam nie pisze, że startuje z procedury. Czekajcie, no będzie 100-200. Będzie 21,8. 21,8, ja pierniczę. Mamy boczny wiatr. Proszę bardzo. Widać? Widać, mam nadzieję. No tutaj widzę tak bez spiny. Tutaj takim w stylu takiego luźnego Ryszarda możemy sobie lecieć. Ale 200, 220 tym samochodem bieganko. Nie idzie, a biega. No dobra, normalnie pokazuję wam, jak mam możliwość depnąć, no ale w tym przypadku, no sami zobaczcie, niestety. No jakby ktoś tam chciał się spłakać, że a to ja bym jechał, no to ciekawe. Znaczy w sumie ja pasem awaryjnym, no ale to nie o to chodzi. Czyżby tutaj coś by się miało dziać? Póki co było zaledwie 200 km na godzinę. No i lecimy. Dobra. Ile tam było? 233 km na godzinę. Kurczę, rezerwa paliwa. Ale spokojnie, to dieselek. Damy radę. Wiecie co, to w tą stronę sprawdzimy sobie jeszcze prędkości obrotowe.
No, skrzynia 8-stopniowa, także takie 140 km na godzinę. Naprawdę mamy, na pewno mamy ósmy bieg. Mamy 140, no to 1994 obroty. Tak szybko jeszcze przed zjazdem. 120 to 1732 i stówka to 1450, 49. Soundcheck. Robimy sobie soundcheck. Robimy sobie soundcheck. No już tutaj wypada zrobić. I dzida. Normalny dźwięk czterocylindrowego dieselka. Jako iż jest to kawał klunkra, ale w postaci BMW 5 to auto fajnie się prowadzi. No, lekkie takie może bujanko czy coś, no ale to rodzinne kombi. To nie M5 jeszcze. BMeczka, no to co tutaj mam wam powiedzieć? No nawet jak mamy tam, nie wiem, 6 czy 8 czy 4-cylindrowy silnik pod maską, z prowadzeniem będzie tutaj spoko, no. Myślę, że tutaj możemy sobie dziabnąć pomiar 100-200. No i dzida. No, wjedziemy na autostradę bardzo ładnie. Proszę bardzo. To było troszeczkę pod górę, teraz jest troszeczkę z góry i potem będzie równo 23,3. Jest boczny wiatr i praktycznie idealnie równo. No patrzcie, maszyna jak się tutaj buja. No ale trzeba odpuścić, bo wyprzedzanie. O, i do policja chyba jeszcze nawet. Ale spokojnie, moje próby autostradowe odbywają się na odcinkach bez ograniczeń prędkości. Także spokojnie sobie możemy tutaj policję wyprzedzić. Sami jadą ze 170. I prawy pas, bo zawsze może ktoś być szybszy. Na Facebooku zawsze specjaliści chcą mnie tam ukarać, a policja, no zobaczcie, policja nie.
Dobra. 236 km na godzinę. Nie wiem, czy według prędkościomierza było 250, ale chyba tak. Już się morda cieszy. To takie symboliczne, wiecie. No i tutaj... Nie, dobra. Wyprzedzanie. Chciałem powiedzieć, że tutaj jeszcze będzie możliwość, ale... No ciężko chyba. No i dobra, 236 km na godzinę według GPS-u. Ojejku, ja tutaj tankuję, zasięg jeszcze 17-18 km, 14,6 litra średnie zużycie paliwa. No tak jak ustawiałem, 14 litrów mniej więcej. No i dobra, taka to była próba autostradowa. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ten cały film wam się wszystko niesamowicie podobało. Było to coś niesamowitego. Także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.